3:17 w nocy, ładne uderzenie i mamy unikatowego sandacza. <clears throat> Także witam wszystkich serdecznie. Tiger83 z tej strony, Michigan. I ja sobie, mając godzinkę czasu dosłownie, bo zaraz odbieram samochód z myjki, sobie troszeczkę porzucałem. Pierwsze nocne branie dopiero. To jest średni nocny szczyt od godziny trzeciej, od 2 do 2:45 w nocy była lipa. Przewidzam się na trzecią. I tu zaraz pokażę na wykresie średnie brania. Jak widać, sandacz lubi średnie brania. To samo się tyczy chmury bądź miksu, bądź spadkowe. W szczycie natomiast tutaj w dzień ciężko jest, żeby takiego unikatowego sandacza wyciągnąć. Zdarza się pewnie, ale zdecydowanie większa szansa i te duże sztuki przede wszystkim właśnie w tych średnich i spadkowych braniach zdecydowanie jest unikatowy sandacz. Dobra, zobaczymy. Na live było 8900 z groszem, to jest akurat ten marker na motorówce. Ładnie wyjeżdża, ładnie wyjeżdża, bardzo ładnie wyjeżdża. Gdzie poprawiona życiówka ponad 5 lat temu. Tutaj Karol wyliczył ileś tam miesięcy było i dni. Jest 8800 coś na blachę średnią z 2019 roku, z 2 lutego na cytrynowego tygryska 8800 właśnie. W tym roku w styczniu były chyba 3 sztuki powyżej 8 kg i na ostatnim live 8900, także życióweczka zobaczymy, bo tutaj kapitalnie powalczył, także jestem bardzo ciekaw wagi. Na spokojnie, oczywiście zestawik mój spinningowy Tora 290, nic się nie zmienia, kapitalny zasięg, fajna walka, przyjemna bardzo i zobaczymy wagę. No tak, powyżej 8 to na pewno. <clears throat> O proszę, 8344.
Także ładny, nocny, unikatowy sandacz. Nieżyciowy, ale już chyba piąty albo szósty, coś koło tego, powyżej 8 kg.